Święta to idealny moment, żeby zatrzymać się na chwilę, nawet jeśli na co dzień wszystko pędzi. W Klinice Stomatologii Estetycznej Sujka każdego dnia dbamy o zdrowie i piękne uśmiechy. Ale święta to coś więcej niż praca i codzienne obowiązki. To czas bliskości, małych gestów, spotkań, które naprawdę mają znaczenie. Życzę Wam, mili pacjenci, aby te święta były spokojne, pełne ciepła i dobrych rozmów. A jeśli mijający rok był intensywny, niech te kilka chwil pozwoli Wam złapać oddech, uśmiechnąć się szczerze i po prostu być z bliskimi. Życzę wesołych, pięknych świąt i dużo zdrowia na cały nadchodzący rok. Do zobaczenia w Klinice Sujka.